Cześć kochani, witajcie pięknie. Spróbujcie wyobrazić sobie zapiekankę tak bezpieczną, że nikt nie przymusza was do tego, żeby ją zjeść. Taką bez pazura, taką bez kopyta, taką z buncem, taką z pieczarkami, taką chrupiącą, którą jak zjesz, to wiesz, że zjesz. No, tutaj nie ma przymusu zjedzenia, bo w ramach tego, że zjesz, wylecisz za granicę. Tu nie ma przymusu, że jak zjesz, no to wsiądziesz do autobusu. Tu nie ma przymusu niejedzenia. Jeżeli jesteś głodny, to zwyczajnie ją zjesz. No, można, można. No więc co, smacznego. No zjem ją. Normalnie ją zjem. Razem z wami. A na koniec wam coś powiem śmiesznego. Albo w połowie. Ale na razie sobie zjem. Powiadają, że autopromocja nie hańbi. Tak powiadają. Tak powiadają. No więc co? Bezpieczna jest. I powiem wam, że z jednej strony jest śmiertelnie niebezpieczna. No, zaraz wam powiem dlaczego. Jest, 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 jest. Ona dosłownie zabija. No, tak. Aha, ja wam powiem dlaczego. Wiecie co? Wszystko wszystkim, ale bunt i pieczarka grillowana w towarzystwie sosu czosnkowego, miód malina. Kochana, mamy gościa.
Odbiór zapiekanki?
No, co by smakowało? Powiem ci, że się zajadam, widzisz?
Bardzo proszę, smacznego.
<laughs> Radości.
Dzięki.
A ja tak, przyszedłem zapłacić i o smacznego, jeszcze jedną domawiam.
I jeszcze jedną.
Smakowała ci?
Nie, bo jeszcze nie odebrałem, ale już jutro przyjeżdżam tu z ekipą całą do pana.
A, ile was będzie?
A nie wiem, <laughs> ale kurwa wszyscy przyjeżdżam tu na żarełko.
Co bym był przygotowany. Razem z Gaździnką.
No, ja na pewno będę jutro hamburgery szarpał.
Ale to góral burgery, jak chcesz szarpać, to w Chorzowie na Wolności.
Ale tam nie ma pana, to co?
Przepraszam cię, no ale tam jest Madzia, ona całkiem fajne te burgery robi, nie?
<laughs> Ja rozumiem.
No dobra. No dobra. Kochani, i do czego ja dążę? Ja cię przepraszam, bo ja film sobie nagrywam, więc coś tam nagrywam.
Aha, a
Nie przeszkodzą mi absolutnie.
Robi robi tak.
Pokaż zapiekankę, jaką dajemy.
ja zaraz za chwilę ją odbiorę.
Kochani, uważajcie, bo te zapiekanki są strasznie niebezpieczne.
Na wolności są robione takie burgery, jak my robimy, bo to my szkoliliśmy pracowników.
One są bardzo niebezpieczne, one
A ja tam wolę.
Także niczym się nie różnią.
zabijają, kochani. Tak, ale nikt was nie przymusza do jedzenia.
Ale mogę zaraz odebrać? Ja zapłacę za wszystko. Jeszcze jedną zamawiam.
A wiecie, kogo te
Dobra, ale to
Jeszcze jedną.
zapiekanki zabijają?
później do odbioru ta zapiekanka, tak?
No za jakieś 10 minut, bo ja w kursie jestem.
Dobra, to tą drugą zrobię i razem odbierzecie.
Ale niech pani już poniesie od razu, dobra?
Czyli tak, dwie zapiekanki. Coś jeszcze będzie?
No i te cztery oscypki chcieliśmy, te po 3 złote.
Głodka zabijają, kochani. Głodek! Normalny głodek!
Na ciepło czy na zimno?
<laughs>
A czym się różnią?
Radości, uśmiechu na twarzy.
No na ciepło z grilla czy na zimno, tak normalnie?
Jak ktoś ma ochotę na
A nie, nie wiem, no tak, żeby było jakoś jak
Normalnie.
zapiekankę, do której nikt nie przymusza, to zapraszamy do nas.
przyjdziemy, żeby tam zjeść, żeby smaczne były.
Niech się darzy. Trzymajcie się, kochani. Jeszcze wam coś powiem. Taki stary kawał. Dzieci, uszy zatkajcie. Siedzi sobie baca nad rzeką. No i zabawia się badylem.
No dobrze, to razem zapiekanki.
Wiecie, nie?
Aha,
Zapiekanka, dobra?
O jakim badylu
dobra, to razem to obniżycie.
Razem to dobra.
mówię? No.
Okej, to ja już policzę, moment.
No i zabawia się tym badylem, zabawia się, ale mija go turysta i mówi: no nie, nie wierzę, baca, co ty tam robisz? No i zerka na niego, patrzy na niego. Mówi: nie, nie wierzę, on naprawdę bawi się tym badylem? Podłazi, mówi: nie wytrzymam. Baca, baca, widziałem wiele rzeczy w życiu, ale musisz mi powiedzieć jedno.
61,60.
Możesz mi powiedzieć, co ty robisz?
A tak tylko z ciekawości, to tam w jakiej cenie są te syropy?
Baca tak zerka, patrzy na
Proszę?
Syropy w jakiej cenie są?
tego turystę i mówi: no jak to co?
Po 24.
No dzieci nad morze posyłam. <laughs> Suchar, nie suchar, na bezpieczne zapiekanki zapraszamy. Niech się darzy, radość dzisiaj.